Kurwa, mów, Marek, mów. Przedstaw się, przedstaw się.
Yy, dzień dobry.
Tu się wpycha to gówno do środka, klasycznie.
W zasadzie to już dobry wieczór.
Odkręcam y, gaźnik, żeby się dostać lepiej do reszty śmieci.
A ja tutaj, przepraszam, że tak skromnie powiem, ale wpycham gumkę w otwór.
Kolega już atakuje, proszę.
Okej. Tak.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Wziąłem, od, odczepiłem już gaźnik.
I? A to za szybko, wiesz? Będziemy musieli zwolnić.
Teraz yy, gdzieś miałem płaskiego.
No ale chu... No ale zniknął.
Ty, ale...
Masz płaski gdzieś?
Tak, no.
Krętak? Kopnij płaskiego.
Ty, ale to czekaj, bo waha jest teraz odkręcona tak do wyjęcia.
Dobrze, dobrze. Najwyżej poleci.
Kręcimy technikę. Marek, technika.
Technika? Nie ma żadnej techniki. Pchamy.
Nie no, opowiadaj, opowiadaj, co robisz.
Zdejmujemy. Zdejmuję ceban, panie.
Kręcimy.
Nie, nie to
Kolega tu się bawi, bawi sprzęgłem.
Pachnie będzie strasznie.
To jest jaki? To jest yy, na D T?
sto trzydzieści, sto trzydzieści dziewięć malossi. Na krótkim wale, na krótkiej skrzyni biegów.
A skrzynia jest S K pięć.
Nie, osiemdziesiąt.
O kurde.
Stary, to na, na pierwszym biegu stawiał na, na kole.
Co tu robimy?
Black Widow, kurwa.
No próbuję zdjąć, wiesz, cyban.